Jedziemy, ziomeczki. Sio, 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 siema, siema. Penetrator nawija po raz kolejny. Znowu misję dla tym razem pana Averego i będzie tutaj jedna z legendarnych misji, jeżeli chodzi o Vice City, której zawsze fenomenu nie rozumiałem, bo okej, nie jest ona jakaś tam prosta, ale też powiedzmy kult, jaki wokół niej nastał, to jest tak jak podobnie z tą misją jeja, end of, nie end of the line, wrong side of the track, coś takiego, ze złej strony torów w San Andreas, gdzie tam jedziemy z naszym Big Smoke'iem. No ale mówię, dobra, to na razie jeszcze nie jest ta misja. Dodam tylko, że po ostatniej misyjce dla prawnika, w której co robiliśmy? Kurczę, zapomniałem. Aha, te zamieszki. Został nam odblokowany pancerz do kupienia w amunacji. Tak więc jest już on normalnie do zakupu. Ok, zobaczmy, co tutaj się będzie działo w misji Żelazna Czwórka.
Come in and park yourself on the hide, son. Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky?
No thanks.
A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son?
Oh, yeah.
Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt. And you look to me like the kind of guy to persuade him.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothing.
This guy's my new friend. I never had a friend with a wig before.
Tak, musimy zabrać tutaj sobie strój golfiarza ze sklepu. I tutaj też ciekawostka, bo po tej misji zostaje nam przyznany legitny dostęp do pola golfowego. Dlatego też tę misję wykonuję, żeby przy zbieraniu paczek moglibyśmy sobie... O, weźmiemy sobie może crossa, żebyśmy tam mogli sobie normalnie wchodzić. Tam oczywiście można na te pole się dostać, tam przez ten mostek, trzeba samochód podstawiać, ale stwierdziłem, że odblokujemy sobie, znaczy popchniemy sobie trochę misję wątek fabularny, żeby mieć większą część odblokowaną. Właśnie między innymi Starfish Island, jak i Właśnie pole golfowe, o.
Is this me?
Nice ass, baby.
<laughs> To jest w ogóle nice ass, baby. <laughs> To jest tak kultowy tekst. Ja zawsze myślałem, że oni tam przy okazji, jak wychodzimy przy misji impreza, jak się przebieramy na ten strój wieczorowy, to mówi, ale nie, to jest tutaj zawsze. <laughs> Właśnie myślałem, że ten tekst zginął, ale na szczęście nie. Okej, czyli już widzicie, tutaj o, ta brama byłaby zamknięta, gdybyśmy normalnie jeszcze przed tą misją, nie? I tak, proszę Państwa, tu wchodzimy. Tak, gra w golfa. Spraw, aby to była jego ostatnia rozgrywka. Oczywiście możemy się tu dostać w taki sposób, że te bronie przechodzą razem z nami. O, tylko biała broń została nam, baseball. A wystarczy, tam po prostu jest ten most. Tam się samochód podstawić, można wskoczyć, ale no powiedzmy, zróbmy to tak, jakby jak nam tutaj nakazuje życie i misja. I tutaj żadnych ciekawostek nie ma co do tego. No, taka od sobie misja. Otrzymasz kij golfowy pod warunkiem, że nie masz broni do walki wręcz. A my mamy broń do walki wręcz i dlatego zostaje nam baseball. Ok. Czyli automatycznie nam jej nie podmienia i musimy jakby nic nie mieć. Ok, jest i nasz chłopek. Tu będziemy się teraz ścigać.
Who is this guy? Boys, deal with him.
Get him! To that psycho! Sport, please, a little decorum.
Ok. Czyli on... Aha, wsiadł do tego wózka. Kurde, ile ich tu jest? Lejemy, lejemy. Wow, wow, wow! Co to było? Ja jestem w szoku, że nam tak tutaj zdrowia chłop wytrwonił. I teraz tak, będziemy go ścigać sobie. Pamiętam, to jest jedna z tych misji naprawdę, które zapadły w pamięć, bo wiecie, po tym GTA 3 takim smutnym, szarym, burym, ponurym, no ścigamy się wózkami golfowymi na polu golfowym. No to jest coś fajnego. Okej, to spróbujemy go. Ja nie wiem, czy nie będzie lepiej go na piechotę ganiać, tym bardziej, że mamy nieskończony sprint. Oczywiście najprościej byłoby po prostu broń tu przemycić i tyle. O, zobaczcie. Zresztą jesteśmy szybsi niż ten wózek. Tylko on tak chyba szybko się nie da.
Chodź ty typie. O nie. Kurde, całkiem mu to zwinnie idzie.
This is what I call the hot
Nie, tak się chyba nie da. Czyli trzeba będzie go jednak tym wózkiem po... On dosyć szybkie prędkości ma, żeby go z niego wyciągnąć. Łoż, to był strzał, co? O kurde. No i tak się nie uda chyba. O, czekajcie, czekajcie.
I've been violated!
O, udało się. On tam później jakby uciekł poza klub, to by...
Have some patience, please.
No nie. Chodź tu. Lej go. No ja pierdyle, no. Chłopiec przecież już obity na maksa. Chciałem powiedzieć, że jakby się mu udało uciec z klubu, to my tam, wiecie, uciekł i tym Porsche tam nam spierdzielał.
Call the police immediately!
Ach, ty dziadu.
I'm gonna rip off your head and shit down your neck.
Me, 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 hello?
Kurczę, widzę, że <laughs> muszę po całości tą misję rozegrać, ale dobra, chociaż się udało oponę przebić. Czyli nie on tym Porsche ucieka, czy tam kometem, jak to się tam nazwie, tylko będzie inną furą, a my musimy go dorwać. Dobra, kończmy to. Kończmy, panie, ten cyrk, bo już wystarczy. $500, misja wykonana. Weźmy sobie pancerz. Mamy go całkiem niedaleko. Ok, stół golfowy dostarczony do klubu golfowego Leaf Links. Chyba całą broń zebrałem, nie? Tutaj zaraz jest gdzieś serce chyba. Nie, to jednak jest witaminka. I sobie zapiszemy, bo tu akurat mówię, spotkamy się z legendarną już misją. Legendarną misją, która wielu spędziła. Chociaż ja też pamiętam, że jak zaczynaliśmy przygodę z Vice City, ja tą misję ukończyłem. <laughs> W ogóle to było takie piękne, jak wiecie, na osiedlu dorwało się te Vice City. Każdy zainstalował, każdy grał tam, kurczę, gdzieś tam ktoś się pytał, o ty gdzie jesteś już? My tam oczywiście, ja z bratem już, kurczę, no nie wiem, chyba byliśmy na drugiej wyspie.
A pamiętam, że ziomki tam, którymi mniej więcej graliśmy równo, jeden utknął na Dewastatorze, chyba drugi tam go jakoś przeszedł, ale nie wiem, czy nie z kodami przypadkiem. Chociaż tam nie wiem, do Dewastatora, czy jakichś tam kodów da się użyć, bo to jednak, wiecie, misja jest taka, jak to powiedzieć, nie da się chyba przeskipować tak za bardzo, nie? Misję jeszcze zapiszę, żeby było widno. O, żelazna czwórka. Ogólnie ta misja, którą teraz ukończyliśmy na GTA Wiki, ma też tytuł Trafne Argumenty. I powiem szczerze, że to mnie trochę zdziwiło. The Four Iron. Ale wpiszę taki, jaki jest tytuł w grze, jaki się pojawia. To jakaś widocznie inne wersje spolszczenia są. Ok, czyli jedziemy znowu do Ivory'ego, do naszego pana i będzie tam misja Dewastator. Ona odblokowuje nam jakieś tam pozostałe rzeczy, pozostałe misje, między innymi, dobra, nie będę mówił tytułów misji, bo po co to komu. Na razie. Ale teraz po tej, tutaj ta, którą zakończyliśmy, odblokowała nam dostęp do Leaf Links, czyli pola golfowego i do czego jeszcze? Do stroju golfiarza. O, może teraz zajdziemy po ten młotek, tylko pamiętajcie, żeby zmienić na piąchę. I co tu mamy dostępnego? Śrubokręt, młotek, tasak, baseball, 8 dycha, za darmo mamy, nie? U nas. O, maczety nie ma dostępnej. Dobra, prawy shift, lewy shift, aby kupić i wyjść. Enter lub F, aby wyjść. Kurczę, baseball tyle hajsu kosztuje, dosyć sporo, co? No okej, idziemy do Ivory'ego i będziemy bawić się w Dewastatora. Tutaj za tą misję 1000 dolarków nam wpadnie, czyli całkiem ładny pieniądz. Tutaj będzie chyba z nim ktoś siedział, nie? Człowiek demolka.
Now look here, son. I got a problem, and I reckon you could help me with it.
I'm no builder.
No, I was thinking more of your demolition skills. Now this here, this is the development as planned, and this is the property that we're looking at.
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
You catch on quick. Now, I'm going to head out of town for a while, and if that office development would have faced sudden and insurmountable structural problems, then I...
As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city.
Where can I get more guys like you?
Głos pod tego chłopa, Averego, podkłada niestety świętej pamięci już Burt Reynolds, znany z filmów takich jak chociażby Nieustraszony. Bandit Bandit. Mistrz kierownicy ucieka chyba, tak? W polskim tłumaczeniu to było. I tutaj też gdzieś jakieś... Okej, czy gdzie jadę w ogóle? Mieliśmy jechać do Top Fana. Bo nam tutaj ten budynek chodzi, żeby rozpierdzielić. I moi drodzy, podczas tam dialogów było bardzo, bardzo wiele informacji o tym, że również i też świętej pamięci Ray Liotta, który podkłada głos pod tego tutaj chłopa. No ogólnie bardzo sceptycznie podchodzi do nagrywania tutaj dźwięków do tej naszej ukochanej gry, bo wiecie, tam gry, tam oni tak sceptycznie, bla bla bla, GTA, co to jest, jakaś tam gierka. No i tam tutaj się właśnie chłopy z Rockstara żaliły, że strasznie ciężko z nim szła współpraca, zwłaszcza chyba z Burtem właśnie Reynoldsem. No ale widzicie, rodziło się to w bólach, ale efekt końcowy jest naprawdę no, cudowny, nie? Bo co tutaj gadać. Ludziska, parę informacji. Mamy tu misję Devastator albo Człowiek Demolka, tak? Też tutaj w tym tłumaczeniu. To jest właśnie fajne, bo widzę, że tutaj jest na GTA Wiki są nieraz inne tytuły i mam inne tytuły w tłumaczeniu, tak więc mógł w opisie wpisywać właśnie i ten, i ten tytuł, żeby w razie ktoś będzie szukał przejścia misji, to będzie wyskakiwało w wyszukiwarce i to, i to. Dobra, nie będę, tak więc nie będę tutaj tymi tytułami rzucał, bo one będą zawsze, mogą być różne. I tak, i po wykonaniu tej misji w naszej willi pojawi się niby model Action Heli z namalowanym helikopterem RC Goblin używanym w tej misji, czyli tam wiecie, w tej naszej kryjówce będą się pojawiały jakieś fanty właśnie z wykonywanych misji. Między innymi teraz pojawi się helikopter, ten model oczywiście, którym sterujemy, będę musiał go obejrzeć. I tutaj też podczas misji jeden z robotników będzie krzyczał what the f. Nie będzie fuck, tylko będzie takie f i to jest przed San Andreas chyba pierwszy taki moment, gdzie ktoś tam prawie przeklnął, bo dopiero San Andreas tam chyba już kurwami legitnie rzucali. Okej, aha, i w wersji Definitive Edition tam na konsoli, czy nawet chyba tak, też na Steamie mam osiągnięcia, nie? Przecież to musimy wszystkich pozabijać tym śmigłem tego naszego goblina. Wszystkich? Czy tam jest jakaś ilość? Zaraz tylko spojrzę. Zabić wszystkich wrogich NPC. Tak, czyli musimy wszystkich wybić tym śmigłem, ale okej. O co tu chodzi? Musimy po prostu sobie Rozwozić bombki naszym helikopterem. A oto i on. Wyznaczonych celów, aby podnieść bombę, podleźć do niej, helikopter może przenosić tylko jedną bombę na raz. I tutaj, dobra, num 0, upuścić bombę, czyli tak jak strzelamy, jeśli nie trafisz w cel, podnieść bombę i spróbować jeszcze raz. No i tak sobie ich tu powybijamy, bo wtedy misja jest dużo prostsza, jak oni nam tu nie przeszkadzają. 7 minut. Czy czas startuje od razu? Czy to jest od momentu wzięcia pierwszej bomby? Chyba od momentu wzięcia pierwszej bomby, nie? Dobra. Czyli tak, tu jest dół, w góra, ZX 9, 6. 2 i E. I wiecie co, brakuje mi... Dobra, czyli 0. Tak, tu jest sukcesem po prostu sobie ustawić. Ok, i zostawimy sobie Q, E. Ok, czyli jest w miarę ustawione już. Lub S, aby... Co, myślę, że możemy zacząć. I zaczniemy chyba od góry. Podnieść bombę, kolejną rzecz na raz, ok. Czyli co, podchodzimy i zaczynamy. Chociaż tutaj wiecie co, może sobie spuścimy tą pierwszą już tutaj. To chyba kontrolem, tak? Spuszczamy czy zerem? Bo tak strzelanie z wozu, tak? Dokładnie. I teraz tak. Dawaj to. Ok, załatwiony. Ok, następny. Przekręcamy się, o, żeby go ciuknąć. Mówię, warto ich załatwić, żebyśmy mieli już ich z głowy. Żeby nam też tego helikopterka nie rozwalali, bo on tam ma jakąś tam swoją żywotność. Czyli 4 bomby, 7 minut po półtorej, tam po minucie 45 mamy na jeden, na jedną bombkę po prostu.
Pamiętajcie po misji, żebyśmy polecieli sobie zobaczyć, jak faktycznie wygląda ten helikopter, ten model, bo też nie zwróciłem na to uwagi. W ogóle będzie sobie fajnie porównać. Okej.
What was that?
Gdzie to będzie? Tutaj jest. O, bo widzicie, od razu się zmienia. Trochę dziko, ale damy radę. Zmienia się, o, jak jesteśmy na tym poziomie kwadrat, to wtedy wiadomo, gdzie lecieć, do którego pojemnika, żeby... Ok, czyli obkręcamy. Ok. I wszystkich ubiliśmy. I wracamy z powrotem. No mówię, kwestia tutaj jest sterowania. Sterowanie jest najgorszym naszym wrogiem. Ok. Oks. Dobra. 3 na 4 zaraz będzie zebrana. O, zebrana, ale jeszcze nie zrzucona. To na każdym piętrze tam jest chyba, nie wiem, po dwóch, trzech chłopów. To widzicie, żeby zdobyć osiągnięcie, trzeba ich wszystkich wytłuc. Czyli nawet nie trzeba misji kończyć, tylko najważniejsze to, żeby się skupić właśnie na wyrżnięciu ich. Ok. I lecimy do góry. Na piętro numer 2. Tu będzie... Właśnie najpierw zrzucimy bombę, nie będziemy teraz, gdzie on jest.
Hey, I gotta lay off the pills. I'm seeing shit. Crush, kill, demolish.
O, to jest najgorsze, widzicie, napierdziela nam w tego. Tam jest. A z pistoletem to już nie przelewki, tam damage'a jakiegoś tam nam wbija.
You want me to drill you?
Bo to chyba nawet nie trzeba. Oj, ktoś tu jeszcze strzelał, tak czy nie? Gdzie jest ten chłop, co strzela?
Some pissant messing around, I'll bust your wise-ass toy.
Chodź tu.
A ty dziadu. Dobra, i ostatnia bomba, 3 minuty mamy. No, kręć się. Jest najgorsze, że widzicie, nie możemy wylecieć z tego budynku. O, tutaj ktoś się rzucił. Nie możemy wylecieć z tego budynku przez ściany. To by było też dużo szybciej, tylko trzeba lecieć na sam dół, kurczę, to nam tutaj utrudnia życie dodatkowo, ale nie jest taki tam ciężki temat. W chwili obecną, <laughs> wstyd się przyznać, ale straż mi pożarna najwięcej problemów sprawiła w tej grze. No ale taka mała lekcja pokory, że nigdy nie wiadomo, z której strony możemy dostać plaska w pysk od tej gry, nie? Oczekujesz na przykład od karetki, czy od człowieka demolki, a dostajesz od teoretycznie no, jednej z prostszych misji, jaką jest właśnie straż pożarna w tej części. Chociaż nie, no najprostsza jest w GTA 3, bo tam żadnej presji levelów nie ma. Jest tylko ilość, a możemy sobie na to robić po jednym kursie zawsze. Okay, minuta 48. Musimy na samą górę dolecieć. No mówię, to nie ma też aż nie wiadomo ile tego czasu, ale myślę, że 2 minuty, żeby wlecieć na samą górę, rzucić bombę, to wystarczająca ilość. O, ten jaki samobójca. W lewo czy w prawo? W lewo, prawo, lewo, lewo. Ile tam jeszcze tych budowlańców będzie? Pewnie jeszcze jeden będzie strzelający z ochrony. Okej. I ostatnia bombka i kończymy misję. Tak, to już jest koniec. Screena sobie zrobiłem. Kiedy ze strażą będzie fajniejsze. O, taki. I 1000 dolarów wpadło. Niby jedna z trudniejszych, ale nie, ja uważam, że ta misja wyścig przy okazji, gdzie zbierałem naszą pakę do klubu Malibu, jest dużo trudniejsza niż... Czekajcie, mam jakieś telefony. Niż ta tutaj z samego tego rozwalania, demolowania. Nikt nie dzwoni. Oczywiście strój musimy zmienić. No i zobaczymy to, co nam przyszło ciekawego. Oj, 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 panie, panie, panie. O kurde, policja, ale było blisko.
Tak, dajcie znać też w komentarzu, jak wygląda sprawa Definitive Edition na Steama, bo ja jeszcze nie mam. Nie mam trylogii Definitive Edition na Steama. Cały czas tam wierzyłem, że wydadzą jakieś wydanie pudełkowe i będę sobie po prostu mógł, wiecie, będę sobie mógł no, kupić te wydanie i... Okej, zaraz luźno przebieramy się. Będę mógł kupić sobie to wydanie, po prostu tylko kod sobie wgrać na Steama, znaczy wgrać, wklepać. Okej, gdzie jest ten model teraz? Bo ja go nie widzę. Czy on dopiero gdzieś tam wjedzie? Dobra, ja sobie zapiszę. Dziękuję Wam za towarzystwo. Jeszcze jeden odcinek z misjami. Dla kogo? Dla Corteza nam zostało, tak? Tak więc to tyle. Ja w następnym odcinku Wam na początku pokażę, jak znajdę ten helikopter. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!